Jako mały Anon jeździłem sobie do ojca, który mieszkał na wsi. Mieszkał w takim małym blokowisku, ale jego rodzina już rozrzucona po całej wiosce. Jedna osoba, którą nazwijmy wujas Miras, miała spore gospodarstwo rolne, czyli jakieś dwie poniemieckie stodoły i traktor, ale TBW. Ogólnie Miras był esencją typowego Polaka. Miał kształt cebuli, bo tak mu brzuch wyjebało, prawie łysy i dostojny wąs, który całą wioską trząsł. Pojechałem kiedyś w wakacje do niego na tydzień. Oczywiście od razu mówi, że co się w domu kisić będziemy, lecimy do wujasa, bo pewnie potrzebuje pomocy. Wujas jako prawdziwy Polak pachniał wczorajszą delegacją. Perfumy tak zwane Chateau Diabol. Jak przyjechaliśmy, to dostałem od ojca nóż i kazał wypierdalać, rzucać w jakieś drewno albo kurczaki, to obiad będzie, a on w tym czasie poszedł gadać z wujasem. Po około godzinie wujas wychodzi i stoi w klapeczkach, dżinsach oraz podkoszulku upierdolonym musztardą oraz tłuszczem z kiełbasy. Zaczesuje dumnie wąsa i mówi do mnie: Ej, gówniak, chcesz jechać pomóc wujasowi w polu? Ja jako, że i tak nie miałem do roboty nic, a tam może być zabawa, to się zgodziłem. Wsiadamy do traktora, ja Miras za kierownicą i jakiś cioteczny szwagier od strony wujka ojca matki. Chuj wie kim on był, ale bolcował ciotkę, więc prawie jak rodzina. Zamiast jechać prosto, to na pole zajechaliśmy pod sklep. Miras wyskoczył i ucieszony wrócił z jakąś butelką. Jako ośmiolatek nie wiedziałem, co to było, ale pewnie sobie wodę kupił, bo pełne słońce i ciepło. Chowa gdzieś w traktorze butelkę i jedziemy. Po dotarciu na miejsce ja z tym typem bierzemy motyki i wujas tłumaczy, że trzeba sprawdzić, jak się kartofelki trzymają, a on w tym czasie coś musi ogarnąć w traktorze. No luzik, to sobie przez dobre 5 minut kopiemy w odległości 30 metrów od traktora, ale wujas nie wychodzi, to idziemy sprawdzić, czy jeszcze żyje. Ta butelka, o której wspominałem, okazała się połówką wódki, którą ten debil wypierdolił na hejnał i ledwo kontaktował. Na dworze 30 stopni, cień jedynie w domach, a ten bez zapitki ciepłą wódkę zeruje, no kurwa debil. Typo, z którym byliśmy, zarządził powrót. Do jego gospodarstwa było około 500 metrów, do tego druga polna prowadziła prosto do niego. Próbuję usiąść za kierownicą, ale nie kurwa, bo traktor jest Mirasa i tylko on kurwa będzie prowadził. Tamten zrezygnowany patrzy na mnie. Ja wzruszam ramionami i pytam, czy wracamy w końcu. Daliśmy Mirasowi za wygraną, bo raczej nikt nas nie złapie. Siedzimy już w traktorze i wracamy powoli. Wyobraźcie sobie prostą, a następnie nałóżcie na nią sinusoidę. Tak dokładnie wyglądała trasa traktora. Po prawej i lewej pola gryki. Ja już wystraszony, bo tamci się trochę szarpią o kierownicę. Otwieram drzwi, wyskakuję z traktora i spierdalam w pole, bo strach z debilami jechać. Jak zareagował wujas? O kurwa, młody zaraz umrze, jedziemy za nim! Ja spierdalam przez pole, a tam pełny zwrot i jedzie kurwa za mną. Wiecie może jak gryka jest twarda? Jak pierdolone drewno, tak jakbyś zasadził pole patyków, kurwa. Spierdalam jak najszybciej potrafię, nie patrząc na to, że już cały kurwa krwawie przez te jebane pole. Ale chuj, lepsze to niż zostanie nową maskotką w zderzaku tego traktora. Typo na szczęście ogarnął po chwili, co tamten zjeb robi i zapierdolił mu na tyle mocno w ryj, że wujasowi urwało film i staje na drodze. Ostrożnie podchodzę do nich, a ten mówi, że jedzie szybko odwieźć tego zjeba i żebym się przeszedł, bo blisko.
I tak się żyje właśnie na tej wsi.